Cześć ciekawscy! Jakiś czas temu mówiliśmy, że najstarsza z sióstr słynnego klanu Kardashian-Jenner odchodzi po 13 latach z rodzinnego reality show Z kamerą u Kardashianów. Cóż, teraz to już jest bardziej niż pewne. Powiedzcie, czy będzie Wam brakować dramatów z życia Kourtney, jej złych humorów i kłótni z innymi członkami rodziny? W końcu dzięki niej działo się wiele ciekawych rzeczy, ale ona uwolniła się wreszcie z rodzinnego biznesu i wydaje się szczęśliwsza niż kiedykolwiek. I otwarcie o tym mówi. Jak bardzo życie pod ostrzałem kamer było trudne dla najstarszej sióstr i z czym musiała się zmagać? Zostańcie z nami do końca, by dowiedzieć się, dlaczego Kourtney Kardashian jest teraz znacznie szczęśliwsza. A gdy wysłuchacie nas do końca, powiedzcie, czy rozumiecie jej decyzję o odejściu. Ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. No to zaczynajmy. To na pewno wiecie, gdy rozpoczął się 18. sezon najsłynniejszego reality show na świecie, wraz z nim rozpoczęły się skandale, walki, dramaty. Jednak nikt nie mógł się tego spodziewać, że to, co zaczęło się jako zwykła siostrzana rozmowa, w której padło kilka słów za dużo, doprowadzi do odejścia Kourtney. A zaczęło się tak niewinnie od wymiany zdań pomiędzy Kim i Kendall. Co to ma wspólnego z Kourtney? Cóż, kiedy Kim próbowała wyjaśnić, co naprawdę miała na myśli, zaczynając rozmowę, tylko pogorszyła sytuację. A chwilę później doszło do prawdopodobnie największej kłótni w historii programu. Nie będziemy wdawać się w zbyt wiele szczegółów, ponieważ jesteśmy pewni, że fani serialu doskonale pamiętają bieg wydarzeń. Poza tym mamy o tym osobny odcinek, do którego Was teraz odsyłamy. W skrócie tylko przypominamy, że w miarę rozwoju dyskusji sytuacja stawała się coraz bardziej napięta, a irytacja Kourtney narastała. Gdy Kim nie przestawała rzucać uszczypliwymi słowami i uśmieszkami, cierpliwość Kourtney zaczęła się kończyć, więc ostrzegła panią West, że lepiej dla niej będzie, gdy się zamknie, jeśli nie chce pożałować. Ale Kim oczywiście kontynuowała. I cóż, wszyscy byliśmy świadkami tego, co nastąpiło później. Wulgaryzmy, pchnięcia, zadrapania, uderzenia, a nawet kopnięcia. Krótko mówiąc, było gorąco. Ale fani z pewnością wiedzą, że nieporozumienia między Kourtney i Kim trwają już dłuższy czas. W rzeczywistości, krótko po wybuchu awantury, sama Kourtney przyznała, że jest w ciągłej walce ze swoją młodszą siostrą Kim, a przez ostatnie 3 lata sytuacja stała się dla niej jeszcze trudniejsza, ponieważ Khloe zmieniła front i przyłączyła się do Kim, przez co Kourtney czuje się atakowana podwójnie. Takie są jej odczucia, ale czy faktycznie obie siostry są przeciwko niej? Cóż, skoro o tym wspomnieliśmy, wydaje się, że Khloe nie tylko faktycznie opowiedziała się po stronie Kim, ale także wielu fanów show zaczęło atakować Kourtney, pisząc, że mają już dość jej negatywnej postawy i zachowania podczas kręcenia programu. Niektórzy poirytowani sugerowali nawet, żeby po prostu odeszła. I tak się stało. Kourtney ucieszyła tych, którym jej obecność przeszkadzała, ponieważ szybko odpowiedziała na falę negatywnych komentarzy, mówiąc, że nie jest już częścią reality show, dzięki któremu ona i jej siostry stały się sławne. To chyba nie powinno zaskakiwać, ponieważ od dawna Kourtney męczyła się życiem pod ostrzałem kamer i wielokrotnie powtarzała, że chce wziąć trochę wolnego od mediów. Ale w tym czasie powiedziała, że to tylko tymczasowe, po prostu chce zrobić sobie przerwę i dać swoim dzieciom normalne życie.
W dodatku jej niezadowolenie i podejście do pokazywania się w programie łatwo zrozumieć, ponieważ nie chodziło tylko o konflikty z siostrami, ale przede wszystkim o całą tę krytykę, którą musiała znosić ze strony fanów, których zdaniem źle wychowuje swoje dzieci. Nie wspominając już o wszystkich uwagach ludzi i mediów na temat jej relacji z Scottem Disickiem, obecnie byłym wieloletnim partnerem. Ich związek przeżył ogromną ilość turbulencji, głównie przez zmagania Scotta z uzależnieniem od napojów wyskokowych i przejawów agresji. Nie możemy przejść bezpośrednio do tematu ich dzieci, nie wspominając krótko o miłości do mężczyzny, która przyniosła Kourtney wiele nerwów i zmartwień. Owocem ich związku jest trójka dzieci: Mason Dash, który przyszedł na świat w 2010 roku, Penelope, która urodziła się 2 lata później, w 2012 i najmłodszy Reign, urodzony w 2014 roku, który nawiasem mówiąc jest powodem chyba największej ilości krytyki wobec matki. Wielu fanów klanu Kardashian-Jenner sugeruje, że Kourtney rozpieszcza pięciolatka jeszcze bardziej niż pozostałą dwójkę dzieci. Fani twierdzą, że być może robi to nieświadomie, wynagradzając mu fakt, że gdy przyszedł na świat, jego rodzice się rozstali. Wierzycie w to? Czy podzielacie zdanie niektórych mówiące, że Kourtney przez nadmierne rozpieszczanie Reigna stara się nie dopuścić, by jej dziecko poczuło się odpowiedzialne za rozpad rodziny? Scott i Kourtney zakończyli związek wkrótce po narodzinach swojej najmłodszej pociechy, ale nadal ponoszą odpowiedzialność za wychowanie całej trójki. Choć Scott na przestrzeni lat wyrządził Kourtney wiele przykrości i problemów, to w kwestii dzieci opieki nad nimi bardzo dobrze się dogadują. Starają się być zgodni i uczestniczyć wspólnie w ich życiu. Ale mimo wszystko to chyba zbyt dużo powiedziane, ponieważ zgodnie z tym, czego wszyscy jesteśmy świadkami podczas oglądania z kamerą Kardashianów, duża część obowiązków i zawsze tej trudnej odpowiedzialności w wychowaniu potomstwa spoczywa na Kourtney. Fala krytyki w kierunku sposobów wychowawczych najstarszej sióstr rozpoczęła się na dobre, gdy widzowie zaczęli zdawać sobie sprawę, że wprowadzenie dyscypliny nie jest jej mocną stroną. Było nawet kilka takich momentów, gdy fani byli świadkami tego, jak każdy z trójki dzieci zupełnie ignoruje jej wskazówki, a nawet zdarzało się, że w złości podnosiły na nią swoje małe dłonie. Podczas jednego z odcinków reality show toczyła się nawet gorąca dyskusja na ten temat. Wówczas Corey Gamble, obecny partner mamy Kris, wyrażał swoją opinię, mówiąc, że Kourtney i Scott powinni wychowywać synów i córkę znacznie silniejszą ręką. Jego zdaniem czasami potrzeba dobrego klapsa, aby skorygować złe zachowanie dziecka. Dyskusja wywiązała się po tym, jak Kourtney powiedziała obecnym przy stole, że rozłoszczona Penelope miała problemy z kontrolowaniem swoich impulsów tak bardzo, że zabrakło jej opiekunki. Co to znaczy? Dziewczynka w napadzie złości pozostawiła ślady po paznokciach na ciele kobiety, gdy ta próbowała wsadzić ją do samochodu. Po tym incydencie niania nie chciała już dłużej opiekować się dziećmi Kourtney. Ale wbrew opinii Coreya, kara fizyczna jako środek naprawczy złego zachowania nie jest dobrą opcją według Kourtney Scotta. Gdy fani wyrazili swoje opinie na ten temat w sieci, okazało się, że wielu z nich podziela punkt widzenia partnera Kris. Jednak sama Kourtney też zabrała głos w tej sprawie i jednej z osób odpowiedziała, cytujemy: więc uważasz, że krzywda fizyczna i użycie siły wobec małego dziecka jest jedynym sposobem? To smutne. Oczywiście jest wiele konsekwencji, z którymi mieliśmy do czynienia, ale jestem bardzo dumna z moich dzieci, a bycie rodzicem nie zawsze jest łatwe. Celebrytka podsumowała, że wychowują dzieci w taki sposób, że złe zachowanie jest karane, ale ona jako rodzic nie zamierza używać wobec nich siły fizycznej, bo to do niczego dobrego nie prowadzi.
Sprawa rozpieszczenia Masona, Penelope i Reigna jest bardzo poważna dla ich babci Kris. Według niej przez całe życie jako matka sześciorga dzieci nigdy nie spotkała się z takimi skargami od niań w swoim domu. Chociaż cóż, wydaje się, że pamięć długoterminowa nie jest największą siłą Kris, ponieważ jak mogliście usłyszeć chociażby z innych naszych filmów, bycie nianią chociażby Kylie Jenner nie było łatwym zadaniem. Ale według opowiadań sama Kourtney, kiedy była małą dziewczynką, nie traktowała zbyt dobrze swoich opiekunów. Natomiast w innym naszym odcinku mówiliśmy o najstarszym synu Kourtney, który już jest na tyle samodzielny, że ciężko go kontrolować. To już nie dzidziuś ani słodki kilkulatek, ale chłopak wchodzący powoli w wiek nastoletni. Mason wiosną tego roku bez wiedzy rodziców założył konto na Instagramie, ponieważ zapragnął zostać celebrytą. Szybko zniknął z social mediów przez interwencję Kourtney i Scotta, ale zdążył wyjawić różne rodzinne sekrety. Z całego klanu Kardashian Jenner to właśnie 41-latka ma najstarsze dziecko i to ona pierwsza z sióstr musi zmierzyć się z przypadkiem chłopca, który przez całe swoje życie otoczony był kamerami. Ani Kim, ani Kylie, ani Khloe nie musiały jeszcze tego przerabiać. Kourtney jako mama prawie 11-letniego młodego mężczyzny zapewne coraz bardziej zdaje sobie sprawę, że dla dorastających dzieci, rozumiejących coraz więcej, lepiej będzie, gdy życie prywatne przestanie być pokazywane w telewizji. Zatem biorąc pod uwagę całą historię toczących się zgrzytów, kłótni i rękoczynów, do których doszło między siostrami, a także presję mediów po zakończeniu związku Kourtney i ciągłą krytykę sposobu wychowywania dzieci, chyba nikt się nie dziwi, że 41-latka miała w końcu dość słynnego serialu. I jak się okazuje, odwaga do podjęcia stanowczej decyzji i porzucenia programu raz na zawsze okazuje się być dla niej najlepszym wyborem. A przynajmniej tak wygląda to na ten moment. I chociaż dla większej części fanów jej odejście było złą wiadomością, sama Kardashian od kilkunastu lat nie czuła się bardziej swobodnie. Zaledwie kilka dni temu ukazało się wydanie magazynu Vogue Arabia, a na lipcowo-sierpniowej okładce znalazła się Kourtney. Tuż po sesji zdjęciowej celebrytka otwarcie opowiedziała o swojej decyzji związanej z porzuceniem rodzinnego show i ograniczeniu wglądu do życia swojej rodziny. Między innymi powiedziała, że uczestniczyła w powstawaniu każdego z 19 sezonów z kamerą Kardashianów i 6 sezonów spin-offów. Trwało to ponad 13 lat. Szybko zaczęła czuć się spełniona, a jej całe otoczenie stało się dla niej toksyczne. Kourtney nie chce, aby program dłużej zajmował jej tak wiele miejsca w życiu i tak w nie ingerował. Ale jak powiedzieliśmy wcześniej, Kourtney przez długi czas mówiła o odsunięciu się z reality show, choć wtedy jeszcze nikt nie brał jej słów na poważnie. W trakcie 18 sezonu powiedziała, że postanowiła zrobić duży krok wstecz od filmowania i wybrać tylko to, co pozwoli zobaczyć kamerą, a jeśli będzie miała coś do pokazania, będzie podekscytowana tym faktem. Według tego, co powiedziała dla Vogue Arabia, Kourtney czuje się wdzięczna za cały czas spędzony w serialu, ale równocześnie w końcu po odejściu czuje się wyzwolona, a ulga, jaką czuje, tylko utwierdza ją w słuszności decyzji, jaką podjęła. Na okładce magazynu Kourtney pozuje z zamkniętymi oczami, a wokół niej widnieje sentencja napisana jej własnym pismem. Cytujemy: Moc odzyskania siebie. Kourtney Kardashian się uwalnia.
Jak myślicie, czy odejście z rodzinnego show będzie tylko tymczasowe, czy zniknięcie Kourtney sprzed kamer będzie definitywne? Myślicie, że szybko zatęskni, czy czując wolność i swobodę już nie będzie chciała do tego wracać? Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o jej decyzji i powiedzcie, czy rozumiecie to, że chciała się uwolnić od życia kręcącego się wokół jej prywatnych spraw i wszystkich członków Kardashian Jenner. Czy program po jej odejściu straci na oglądalności i zaciekawieniu fanów? Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału, a jeśli podobał się Wam ten odcinek, będzie nam miło, gdy podacie go dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!